Drodzy widzowie, szanowni państwo, nie potrafię zrozumieć logiki, jaką kieruje się Komisja Śledcza do spraw Pegasusa Magdaleny Sroki. Najpierw komisji zależało na niezwłocznym przesłuchaniu Zbigniewa Ziobro. Miał być ważnym świadkiem. Zaangażowano sądy, policję, aby świadka doprowadzić przed oblicze komisji. A teraz rezygnacja z wykonania orzeczonej kary porządkowej 30 dni aresztu, odroczenie w czasie daty przesłuchania w charakterze świadka na 23-25 czerwca 2025 roku. Jakim motywem kieruje się komisja? Tu zapewne chodzi wyłącznie o politykę, o sondaże w temacie wyborów prezydenckich i nie poruszanie drażliwego tematu w czasie kampanii. Mogłoby to zaszkodzić Rafałowi Trzaskowskiemu w drodze do urzędu prezydenta RP, gdyż Polacy bardzo krytycznie oceniają pracę komisji i przypisują jej wyłącznie motywy zemsty politycznej. I to jest chyba szczera prawda. Czas na zemstę polityczną będzie dobry, ale po wyborach, gdy wygra i domknie układ Rafał Trzaskowski. A co wtedy, gdy nie wygra? Czy wtedy wniosek komisji do sądu o nałożenie kary porządkowej dla Zbigniewa Ziobry będzie procedowany? Jak zachowa się sąd w obliczu nowej sytuacji politycznej po wyborach? Może nie zgodzi się na zastosowanie kary aresztu, bo uzna, że Ziobro dał się dobrowolnie doprowadzić przed oblicze komisji, a ta go już nie przesłuchała wtedy, gdy był doprowadzony i znajdował się w Sejmie. Ej, polityka, polityka, a gdzie sprawiedliwość?